Witam Was w kolejnym archeovlogu. Tym razem zejdziemy do krypty kościoła w Koszewie. Koszewo położone jest na wschodnim brzegu jeziora Dąbie, około trzydzieści kilometrów od Szczecina. Późnogotycki kościół pochodzi z przełomu piętnastego i szesnastego wieku. W osiemnastym wieku dobudowano do niego kaplicę w stylu barokowym. Krypty, do których za chwilę zejdziemy, mieszczą się zarówno pod kościołem, jak i kaplicą. Ekspedycja Katedry Archeologii Uniwersytetu Szczecińskiego prowadzi prace inwentaryzacyjno-porządkowe. Wiadomo, że w krypcie spoczywają członkowie rodziny von Osterling, do której na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku należała wieś i pałac. Podstawowym celem badań było przywrócenie tożsamości pochowanym. Krypty przez długie lata pozostawały otwarte, narażone na niszczenie i grabieże. Były wielokrotnie dewastowane i plądrowane. Wiele sarkofagów zostało zniszczonych, a szczątki zmarłych zbezczeszczono. Większość zmarłych pochowanych w krypcie nie ma głowy, które skończyły zapewne jako suweniry z niezwykłej wyprawy ciekawskich rabusiów. W krypcie spoczywają generał-major Ernst Christian von Osterling, dowódca wojsk księcia meklemburskiego, jego trzy kolejne żony, Katarina, Elisabeth i Amalia, kapitan Georg Ludwig von Petersdorf, zięć generała, oraz kilku bezimiennych zmarłych.
W tym miejscu gdzieś musi być wejście do tej krypty pod kościołem właśnie. Jest ludowa opowieść, już chyba pół wsi tu było i każdy nam opowiadał co innego. Znaczy mnie, już nie wiemy, czy ja to mama, babcia i kto tu w ogóle wpadł, a w pewnym momencie zarwało się wejście do krypty w trakcie komunii i wpadli. <laughs> Podobno, znaczy ostatnia wersja była, że babcia z, babcia z wnuczką, później była opowieść o kobiecie w ciąży w ostatnich miesiącach. No w każdym razie ktoś wpadł.
A zaglądaliście pod te podziemia?
Yy, znaczy wiemy, jak to wygląda od spodu, bo jak się zarwał ten strop, to wtedy było uporządkowanie też tej krypty i od spodu są nabite dwie kartony.
Tak.
A są zakafelkowane, jest zabudowana, także.
Wzmocniona wiekami.
No. No. No dobrze się składa, to jest właśnie ten. No elegancko, no mogę dopisać. Tak, to jest ten, którego mi brakowało.
A co, jest jedna kość długa od niego tylko?
Tak, ma jedną udową. Miałam tutaj też takie randomowe nogi, piszczele dwie. Myślę, miałam nadzieję, że to od niego, ale, ale chyba nie. No elegancko. Tu mamy cały odcinek szyjny, jest bez kręgu, bez atlasa tylko dobrze. No, poprawka, panie. Poprawka.
Dobra, no to już mam.
A wiesz, kto to był?
Yy, wiesz co, to jest prawdopodobnie zięć generała. Jeżeli zgadza się, że to jest ten, który jest na sarkofagu opisany, to to jest Georg Petersdorf. I żeby było tak śmieszniej, to chyba jakiś musiał być mezalians taki trochę, w sensie, że rodzina szlachecka, owszem, Petersdorfów, ale chyba trochę niżej niż Osterlingowie, bo jest pochowany tutaj i na jego sarkofagu są jego teściowie, znaczy pół herby jego teściów, a w mowie pogrzebowej jest opisane i na trumnie też jest opisane, kim byli jego teściowie, jego żona, co wspaniałej rodzina, a o jego rodzinie ani słowa.
Chodźmy do krypty. Krypta składa się z dwóch osobnych pomieszczeń z bardzo niewygodnym dostępem. W skafandrach astronautów gramolimy się na dół.
Stoję na tym? Okej. O, na tym lepiej. Kasia, żebyś opuścić nogawkę na tego, na buta.
W pierwszym pomieszczeniu, które było puste w momencie rozpoczęcia badań, znajdują się teraz między innymi wieka od trumien.
Te, te lepki zobacz. Witawy. Bo tu położę i ja tak. Ci tutaj, co leżą w tych ryszlowych workach mhm. i są opisani jako... To są jak, tu, tu jest wyposażenie w jakieś fragmenty drewniane czy zachowane z ten, a tutaj są nasi szacowni zmarli. Ci, którzy byli luzem poza, poza sarkofagiem. Oni są popakowani tak, jak udało się zidentyfikować osobniki, także mają to typu osobnik jeden. I, i, i ci, znaczy wszyscy tu zostaną. To są
Aha, ale to jakoś dużo kości nie było tu, tak.
to są z tego, z generalskiego sarkofagu chyba. Bo tutaj trzeba się przycisnąć przez wąskie gardło.
To ja idę na końcu.
A potem zjechać na dupie. Dobra, no.
O.
Przejęłam. Ja muszę zeskoczyć teraz.
Mhm.
Tu trzeba stanąć na obrzeżu trumny.
Generalnie, generalnie poruszanie się tutaj jest dosyć skomplikowane. Teraz musisz pewnie okrakiem stanąć na pierwszej żonie.
A chyba... A, chyba tak.
Znaczy pierwsza żona nie ma głowy, także jest miejsce, żeby nogę wstawić.
O! I co, i tu?
No nie wiem. No jedyne jak... To co powinnam zrobić, żeby tutaj nie...
Możesz wejść do trumny od tej strony. Nie ma głowy.
Aha, w ten sposób. Okej, no to jestem.
Jest.
Aha, i mogę wejść do trumny, gdyby co?
Tak, i potem
W zasadzie stoisz.
To chyba muszę.
przez ten sarkofag tutaj.
W zasadzie stoisz w tym.
Nie, stałam na. Teraz stoję wy.
A to jest sarkofag generała Ernsta Christiana. Zobaczcie, jakie on ma piękne zdobienia tutaj. Już jest tam złożony w worku.
Właśnie widzę, takim na ziemniaki.
Ale, ale te panoplia są cudne. A to, co w czym stoisz, Kasia, to jest jego pierwsza żona.
Aha.
Katarina von Glasenapp. I tutaj było pierwotne wejście. Zobaczcie, czym jest podbite.
Czy to jest to, przez które się wpada z ołtarza?
Tak, tak, tak. Tu jest wieko trumny i to jest wieko trumny. Chyba Kate... tutaj Marcin też znalazł tabliczkę, chyba to jest Katarina. Katarina von Glasenapp, czyli pierwsza. Pani jest zmumifikowana. Ma taką piękną suknię z rękawami bufiastymi, ale żeśmy nie zdejmowali.
O.
Znaczy zasada była taka, że braliśmy na próbki tylko te tkaniny, które były poza trumnami albo poza ciałem, żeby ich nie wyrywać z tych strojów, no bo jaki sens jest.
Mhm. Mhm.
I tutaj właśnie ta Elżbieta też była zmumifikowana, to właśnie jej wypadły powieki.
Mhm.
I też, i też, miała, też strój jest ładnie zachowany. Było jeszcze w którymś grobie dziecięcym fragment buta się zachował, znaczy taki zapiętek buta i kokardki były takie, z, nie wiem, czy z poziomki tam były mal, ma, malowane, czy ktoś, gdzieś tutaj jeszcze jakiś fragment pantalonów się walał, takich z jakby wyobrażeniem muru, więc pewnie z któregoś faceta.
Mhm. Mhm, mhm.
I to poszło, poszło na analizę.
Znaczy, no jakieś botaniki to ciężko tu robić, jeśli to było otwarte, prawda?
No było. Marcin tam ma, bo to Asia Rynwald, także mia, mi, mieliśmy jakieś próby pobierać, ale znaczy
Mm.
No to co, w sumie jakieś poduszki tylko, nie?
ja się...
Czy coś takiego.
Znaczy ta poduszka to była jedna i z tego co pamiętam poduszka była tutaj w, u Elżbiety i ona była chyba wypełniona wełną. Mi się wydaje, że to było runo owcze, bo no, takie pukle włosia.
Mhm.
I są wióry jeszcze, bo, bo trumny były wyściełane wiórami. I są też tkaniny takie obiciowe. Tutaj u Amalii było widać obicie, jeszcze takie, takie trochę oberwane obicie właśnie całego wnętrza trumny.
Mhm, mhm, mhm.
Gdzieś tutaj przez chwilę tutaj jeszcze widać, na tej trumnie.
Tak, aha.
No, takie pozostałości.
Mhm.
Praca jest straszna tutaj, bo, bo, bo nie ma miejsca. Zawsze się bijasz głową o jakiś sarkofag, jakieś wieko od trumny albo o coś.
No i piękne, te trumny też są piękne. To, to też daje wgląd, że jak czasami między śmiercią osoby a pogrzebem musiało minąć kilka miesięcy.
No tak.
Bo trzeba było na przykład zamówić sarkofag, czyli
Trzeba było zwołać rodzinę.
no, czyli ci zmarli czekali, często byli balsamowani, tak. To też są jakieś gdzieś opisy takie z osiemnastego wieku, że niestety tam ją zabalsamowano, ale tak śmierdziała, że trzeba ją było pochować. Dobra, możemy stąd wyskakiwać, bo tutaj...
Idziemy. Ale fajnie, bo w systemie jest taka jedna stała temperatura. To jest je, chyba jedyne, co...
Czasami im zazdroszczę, bo jak ja stoję zawsze na, na zewnątrz, to taki wiatr nie chyba
Wracamy do szczątków kapitana Petersdorfa.
Pięć. Tu bym założyła, że to jest pięć. dwadzieścia osiem, siedemdziesiąt siedem. Super. Bardzo mi to zawęziło.
Dosyć szeroki.
No.
<laughs> Nie dużo odpada.
Zakładając, że jest to facet, to może by było dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt pięć, ale nie mogę założyć, że jest to facet, skoro nie mam żadnej cechy, która by mi to
Mhm. Tak, oprócz napisu.
potwierdziła. No, a to nie znaczy, że tam jest ta sama osoba, która jest...
Jak wszystko było przemieszane, to...
No. No. Nie ma czaszki, nic tutaj nie zrobię na czaszce. Nie ma zębów.
No to jest pewna patologia, brak zębów.
No, to też Ma stan zapalny.
Te dziurki, nie? Takie. Nie.
Nie, to to jest to co innego. Tutaj jest tak, widzisz, są takie jakby
To wgłębienie?
Żłobki takie.
żłobki, no takie, takie jest włókniste i to jest ślad po zapaleniu okostnej.
Mhm.
W tym miejscu.
Mhm.
Bo już kilka tu...
Wygląda na bardzo wytarte jakieś takie jest.
Czy to jest, to też, to, to jest chyba teraz jako Allen's Fossa, to jest taka zróżnicowanie między, międzyosobnicze w zasadzie. Dziedziczone, cecha dziedziczna. I tutaj kilka osób miało w tym miejscu właśnie takie porowate.
Hmm.
Także to też jest coś, co pokazuje, że to jest jedna rodzina, bo były dwie kobiety, no to w pierwszym, jak były dwie kobiety, które to miały. Widziałam u jednego dzieciaka i to jest czwarta osoba, która ma właśnie tą cechę.
Serdecznie dziękuję za gościnę w krypcie. Jeżeli się Wam podobało, zostawcie lajka. Wkrótce kolejne filmy, więc subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco.